Cześć, torba WAGO to świetny pretekst, aby przedstawić Wam kolejnego partnera, którym jest właśnie firma WAGO. Takie torby, przyznaję, że rewelacyjne, były do wygrania nieraz w różnych konkursach, ale nie miałem okazji się zgłosić, żeby taką torbę wygrać. Przyznaję, że wzbudza duże zaufanie i bardzo by mi się przydała również w moim warsztacie. Macie w niej dużo miejsca, przede wszystkim torba cała w sobie jest sztywna i ma możliwość podpięcia takiego oto, e, takiej oto walizki L-Boxx Mini, też do wygrania w naszym konkursie ze Speedy dwa. WAGO jest jednym z głównych partnerów naszego wydarzenia Złoty Bezpiecznik i dzięki temu mamy dla Was kolejną super informację, ponieważ na naszym wydarzeniu pojawi się Klementyna, będzie dostępna już od rana w piątek, dlatego serdecznie zapraszamy zawodowych elektryków, aby przyjść i poznać techniki łączeniowe i tym, co WAGO ma ze swoich nowości. Będzie Piotr, w środku będzie można zadawać masę pytań i na wszystkie uzyskać odpowiedź i być może jeszcze będą czekać na Was jakieś gadżety. Do zobaczenia na finale Złotego Bezpiecznika dwudziestego czwartego dwudziestego piątego października przy Zespole Szkół Elektrycznych w Białymstoku.